W szkole zawsze nas uczono szanować tradycje i obyczaje. Niech w podniosłą atmosferę balu wprowadzą nas słowa Adama Mickiewicza: Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, Potęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej broni częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod Twoją opiekę ofiarowany. Martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pierwszy do Twych świątyń progu iść, zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak, tak nas powrócisz, powrócisz cudem na ojczyzny, na ojczyzny łono. łono. Tymczasem, Tymczasem przenoś, przenoś moją, moją duszę utęsknioną. Do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, Szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, Do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, Wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, Gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, Gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, A wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną, na niej nie jest rzadka, rzadka ciche, ciche grusze grusze siedzą. By więc stało się zadość tradycji, proszę pana dyrektora o oficjalne rozpoczęcie studniówki. Poloneza, czas zacząć.